Każdemu z nas nieraz zdarzyło się stać długo w kolejce do kasy, będąc w pociągu, stać gdzieś w szczerym polu pomiędzy Świętochłowicami a Chorzowem, albo utknąć w korku samochodowym na Zakopiance przy akompaniamencie największych przekleństw, na jakie umożliwia nam nasz ojczysty język. Oczywiście są to dla nas wyjątkowo irytujące momenty, ładnie rzecz ujmując na potrzeby tego filmu, ale jeszcze 200 lat temu podczas podróży morskiej przez Atlantyk opóźnienie mogło wynieść ponad miesiąc, bez dostępu do dzisiejszych wygód, opieki medycznej czy social mediów. Zapraszam Was na kolejny odcinek poświęcony podróży przez Atlantyk w XVIII wieku. Przy obecnej technologii, jaką dysponujemy, przepłynięcie Oceanu Atlantyckiego w dalszym ciągu stanowi wyzwanie z racji samej odległości oraz zmiennych warunków pogodowych. Jednak cofając się do XVIII wieku, taka podróż należała do jednych z najniebezpieczniejszych, na jaką mogła pisać się osoba w tamtym okresie. I bynajmniej nie chodzi tutaj o te dwa czynniki, o których teraz wspomniałem. Podobnie jak w obecnych czasach, by móc w ogóle skorzystać z takiej przeprawy, potrzeba było zakupić bilet. Samo kupno takiego biletu stanowiło już spory problem, ponieważ w dalszym ciągu były to czasy kolonialne, a zainteresowanie Nowym Światem było ogromne, nie wspominając już o rewolucji amerykańskiej, która miała miejsce między 1775 rokiem a 1783. Koszt takiej wycieczki był cholernie drogi. Przykładowo w 1750 roku cena takiego wyjazdu służbowego z Wielkiej Brytanii do Filadelfii wynosiła około 8 funtów i 12 szylingów, co w tamtych czasach dla zwykłego obywatela przekładało się to na około 4 lata solidnej pracy jako robotnik albo praktykant. Na podstawie tych informacji mogłoby się teraz wydawać, że taka możliwość była przeznaczona jedynie dla najbogatszych ze społeczeństwa. Otóż okazuje się, że nie do końca, ponieważ w przypadku pierwszych kolonistów z początku ery kolonialnej koszty transportu i utrzymania pokrywały agencje kolonizacyjne, takie jak na przykład Virginia Company czy Massachusetts Bay Company. W wielu przypadkach ludzi ze Starego Kontynentu zachęcano do skorzystania z takiej oferty przez tak umiejętną machinę perswazji promotorów, że nowoczesne techniki reklamowe związane ze sprzedażą telefoniczną garnków emerytom pozostają daleko w tyle. W zamian za transport i przelukrowane obietnice o nowym, lepszym życiu, osadnicy godzili się pracować dla agencji jako robotnicy na podstawie kontraktu. A teraz najlepsze, co się działo z takimi umowami? Kapitanowie statków, którzy byli zaangażowani w cały interes, otrzymywali wysokie nagrody ze sprzedaży kontraktów na usługi ubogich migrantów i stosowali każdą metodę zachęty, aby załadować tylu pasażerów, ile ich statki były w stanie przewieźć, a z czasem, jak same obietnice nie wystarczały, stosowano groźby czy porwania.
Również zachęcano władze do pozbycia się problemu i oferowano skazanym możliwość migracji do Ameryki zamiast kary więzienia. Tak więc na jednym statku można było spotkać różne warstwy społeczne, co tym samym mogło się różnie skończyć, ale o tym już za chwilę. Będąc już na miejscu nowo przybyli osadnicy nagle zderzali się z rzeczywistością, że no nie do końca obietnice pokrywały się z prawdą i byli wręcz niewolnikami na usługach tutejszych kolonizatorów, gdzie ich los był bezpośrednio zależny od właściciela bez możliwości powrotu. Z czasem taki system stawał się coraz większą przeszkodą kolonizacji, dlatego rozwinęła się nowa metoda zachęcania osadników do przyjazdu do Ameryki. Firmy czy niezależne rodziny, będąc już tam na miejscu, zawierały z potencjalnym osadnikiem negocjowaną i bardziej klarowną umowę, gdzie w zamian za transport i utrzymanie przyszły kolonista zobowiązywał się do pracy przez określony czas, zwykle od 4 do 7-8 lat. Po wywiązaniu się z kontraktu otrzymywał opłaty za wolność, czasami obejmujące nawet mały obszar ziemi, około 20 hektarów. Załóżmy więc, że już bilet kupiony, jak to mawiał pan Zbigniew, i ruszamy w szeroką podróż do Ameryki. Podobnie jak w przypadku dzisiejszych standardów, istniały pewne ograniczenia związane z bagażem. Wszystkie rzeczy osobiste najczęściej musiały się zmieścić w średniej wielkości skrzyni, która mogła też służyć za siedzenie, ponieważ w przypadku wyboru przewozu statkiem, nazwijmy to klasy drugiej, pokoje, a w zasadzie kondygnacje, były współdzielone z innymi pasażerami. Tym bardziej, że statek był przeładowany towarami wszelkiej maści, stąd też momentami było naprawdę ciasno. Jedzenie też pozostawiało wiele do życzenia. Główne racje żywnościowe składały się z solonej wołowiny, sera, ryb, piwa oraz herbatników niewiadomego pochodzenia bez daty przydatności. Przy czym jakość tej żywności była wprost proporcjonalna do czasu podróży, gdzie pod sam koniec takie żarcie już samo wychodziło z beczek, a brak wentylacji w połączeniu ze złym drenażem tylko przyspieszało ten proces. Tak więc na całym statku po prostu niewyobrażalnie cuchnęło. Przykładowy jadłospis dla marynarza w ciągu dnia wyglądał następująco. Składał się z 450 gramów herbatników i galona piwa. Dodatkowo były tygodniowe racje żywnościowe, które obejmowały 2 kg solonej wołowiny, 1 kg solonej wieprzowiny, litr grochu, po 1,5 litra płatków owsianych i pszennych, 170 gramów masła i 340 gramów sera. Oczywiście na każdym pokładzie można było uświadczyć inne racje żywnościowe. Czasami zabierano żywe zwierzęta na pokład, które z czasem trafiały na talerz. Gramatura jedzenia różniła się też pomiędzy załogą a pasażerami.
Tak czy inaczej porcje na pewno nie należały do jakichś spektakularnych. Jeśli chodzi o statki, w XVIII wieku w dalszym ciągu możemy zapomnieć o wykorzystywaniu silników parowych. Co prawda pierwszą łódź napędzaną takim rozwiązaniem zaprezentowano pod koniec XVIII wieku w 1783 roku. Jednak na jakiekolwiek wdrożenie do użyteczności takiego rozwiązania potrzeba było czekać kolejne kilkadziesiąt lat, gdzie za początek żeglugi parowej uznaje się 18 sierpnia 1807 roku, kiedy swój pierwszy rejs odbył statek parowy o nazwie Clermont, stworzony przez Amerykanina Roberta Fultona. Początkowo wyprawy do kolonii były finansowane ze środków prywatnych, z czasem przybierały coraz bardziej wydźwięk polityczny. Jeszcze w XVI-XVII wieku główną rolę odgrywały galeony, cechujące się wysoką nadbudówką rufową oraz galionem, czyli figurą na dziobie statku, zwykle nawiązującą do jego nazwy. Z biegiem lat galeony zaczęły przekształcać się w okręty liniowe. Takie zmiany wynikały głównie ze sposobów działań wojennych, gdzie wraz z upływem czasu abordaże coraz bardziej traciły na znaczeniu, a walka zaczęła przybierać bardziej formę dystansową. Dlatego zbrojenie takich galeonów zwiększano o dodatkowe pokłady działowe, gdzie z czasem przybierały one formę dryfujących na wodzie przerośniętych, obżartych smoków. Przykładem może być tutaj portugalski galeon São João Baptista, zbudowany koło 1530 roku, uznawany za największy i najmocniejszy galeon w historii, mający aż 1000 ton wyporności z 366 armatami na pokładzie. Typowe zajęcia podczas podróży obejmowały kucharza, chirurga, głównego strzelca czy bosmana odpowiedzialnego za żagle, a nawet można było uświadczyć duchownego. Natomiast pozostali członkowie załogi zwykli wykonywać inne obowiązki związane ze statkiem. Przebywając długi czas na morzu, marynarze poza służbą musieli coś ze sobą zrobić i najczęściej przesiadywali w swoich ciasnych kajutach, przede wszystkim pijąc, no to jest chyba oczywiste, ale poza tym grając w kości i karty, opowiadając historie, brzdękoląc na instrumentach czy rysując albo rzeźbiąc. W trakcie dnia można było bardzo często usłyszeć pieśni zwane szantami, pomagając przetrawić czas przy powtarzalnych zadaniach. Dobrym przykładem może być jeden z bardziej znanych utworów nazwanych Drunken Sailor, czyli pijany marynarz.
Way up she rises, way up she rises, early in the morning.
W XVIII wieku powolne galeony zaczęły coraz bardziej ustępować szybszym i zwinniejszym fregatom. W związku z ograniczoną długością drewnianych kadłubów, jedynym sposobem na zwiększenie prędkości było powiększenie liczby żagli i ich łącznej powierzchni, stąd też pojawiały się okręty nawet pięciomasztowe, ale najczęściej można było spotkać statki z trzema masztami. W takim razie osoba, która chciała przepłynąć przez Atlantyk, najprawdopodobniej wchodziła na pokład fregaty, przy czym nawet przy lepszej mobilności takiego statku podróż wynosiła i tak minimum kilka tygodni. No, problem pojawiał się, kiedy przeprawa trwała dłużej niż powinna.
I myślę, że tutaj jest dobry moment, aby przejść do niebezpieczeństw takiej eskapady. Na początku filmu wspomniałem o tym, że sama przeprawa przez Atlantyk w XVIII wieku należała do jednej z najgroźniejszych, na jaką pisał się człowiek. I teraz dlaczego faktycznie tak było? Weźmy może na sam początek oczywistości, które jako pierwsze przychodzą na myśl. Przede wszystkim do pokonania był ogromny dystans dzielący Europę od Ameryki. W trakcie takiej podróży Ocean Atlantycki potrafi zaserwować wyjątkowo silne prądy oceaniczne, które często zachowują się w sposób nieprzewidywalny, a w skrajnych przypadkach mogą się tworzyć fale wielkości samego statku, jak nie większe. Dodajmy do tego jeszcze wszelkie maści sztormy czy trąby morskie i dla załogi jest w zasadzie po zawodach. Myślę, że drugą kwestią wartą uwagi jest transatlantycki handel niewolnikami, który w głównej mierze opierał się na wysyłaniu do kolonii Afrykańczyków z racji coraz większego zapotrzebowania na przyprawy, a przede wszystkim cukier. Zasady były odmienne od tego, co można było spotkać w samej Europie. Koloniści dogadywali się z lokalnymi przywódcami, aby wydawać im ludzi z głębi kraju, którzy często byli ofiarami wojen czy konfliktów politycznych w zamian za broń, ubrania albo inne towary przemysłowe. Takie osoby były zakute w kajdany i pakowani setkami do ładowni statku mieli przetrwać podróż do Ameryki w maksymalnie zatłoczonych warunkach, bez dostępu do światła. Wielu nie przeżyło, a ci, którym się udało, lądowali wprost na aukcje sprzedażowe. Były też przypadki, gdzie jeńcom udało się uwolnić i taki statek dryfujący gdzieś na Atlantyku stawał się jedną wielką sceną batalistyczną. Jeśli chodzi o stosunki między kapitanem a załogą, no to były one różne. Czasami poprzez zbyt niskie płace czy brak odpowiedniego zaopatrzenia mogło dojść do buntu na pokładzie, a pech chciał, że kapitanowie mieli w zwyczaju oszczędzanie na różnych aspektach, w tym na ich własnej załodze. W obu przypadkach taki przewrót mógł prowadzić do powstania kolejnej grupy piratów, którzy mając pod kontrolą okręt prowadzili dalszy rozbój. Oczywiście jeśli udało mi się w ogóle przetrwać. Trzeba pamiętać, że były to czasy rewolucji amerykańskiej, gdzie w dalszym ciągu nawet przed rozpoczęciem konfliktu pomiędzy Wielką Brytanią a jej 13 koloniami w nowym kontynencie istniały wpływy hiszpańskie, francuskie, holenderskie, portugalskie i innych zaangażowanych państw europejskich, dlatego przetrwanie w kolonii, tym bardziej po takiej podróży, było mocno dyskusyjne. W ogóle przy tak długim czasie przebywania na oceanie i wymieszaniu różnych warstw społecznych skupionych w jednym miejscu mogło też dojść do kulturalnej wymiany zdań, gdzie na następny dzień można było zastać jednego z rozmówców z kosą wbitą pod żebra. Takie sytuacje się zdarzały, konflikty tym bardziej narastały, kiedy zaczęło brakować jedzenia, które z kolei stwarzało dodatkowe problemy. Poprzez złe przechowywanie żywności na pokładzie roiło się od wszelkiego rodzaju robactwa czy szczurów, przenosząc różne choroby i zarazy. Samo przybycie hiszpańskich konkwistadorów do Meksyku w XVI wieku zdziesiątkowało tutejszą ludność aztecką, która nie była odporna na europejskie choroby.
Osoby pokonujące Atlantyk często były zmarznięte i mokre, a zła dieta powodowała nie tylko niedożywienie, ale specyficzne przypadłości takie jak szkorbut, gdzie typowymi objawami są wypadanie zębów, obrzęki, zwiększona skłonność do siniaczenia się i dłuższe gojenie ran, krwawe wybroczyny na skórze i błonach śluzowych, anemia oraz osłabienie, czy charakterystyczne dla szkorbutu zapalenie języka z wybroczynami. Choroba spowodowana była brakiem witaminy C w diecie, dlatego na niektórych statkach do diety dodawano kapustę, która rzekomo miała temu zapobiegać, posiłek suszonych warzyw czy koncentratu soku owocowego zwanego rob, wyglądem przypominający typowy dżem babuni. Niestety, aby jednocześnie zachować świeżość tych produktów jak najdłużej, potrawy musiały być wpierw ugotowane, tracąc przy tym większość witamin. Jeśli zabrakło jedzenia, to polowano na wszelkiego rodzaju ptactwo czy morskie żyjątka, a w skrajnych przypadkach interesowano się szczurami znajdującymi się na pokładzie. Co w przypadku, kiedy podczas podróży ktoś zachorował, a jakby nie patrzeć, zdarzało się to dosyć często. Jeśli chodzi o medyczne zaopatrzenie, tym bardziej przy statkach wypchanych po brzegi przyszłymi kolonistami, no można było praktycznie zapomnieć o lekarstwach czy jakiejkolwiek opiece medycznej. Choroba morska była wręcz chlebem powszednim dla pasażerów. Osoby przewlekłe chore np. na zapalenie płuc najczęściej umierały w kolejnych dniach, a dzieci, które jeszcze nie chorowały na odrę albo ospę, zazwyczaj będąc w trakcie przeprawy umierały właśnie z tego powodu. Następnie ciała zmarłych były wyrzucane za burtę, aby zwolnić miejsce na statku. Gorzej, kiedy podczas podróży ktoś doznał poważnych obrażeń. Wówczas chirurdzy zabierali się do pracy, oczywiście bez znieczulenia takiego biedaka, a ponieważ operowali w ciasnych i brudnych warunkach, efekt mógł być odwrotny do zamierzonego. Infekcje i gangrena były na porządku dziennym. Jeśli chodzi o system nawigacji, w XVIII wieku obserwowano ruch Słońca, w nocy korzystano z gwiazdozbiorów, jak i ruchu Księżyca, a pojawienie się ptactwa przy okręcie po dłuższej tułaczce było oczywistą wskazówką na to, że statek jest blisko swojego celu podróży. W 1731 roku John Hadley wynalazł sekstant, coś na wzór kątomierza, który potrafił w bardziej precyzyjny sposób określić wysokość ciał niebieskich nad horyzontem, jak i pozwalał ustalać linie pozycyjne względem Ziemi. Oprócz wynalazku Hadleya w 1759 roku powstało inne praktyczne rozwiązanie do wyznaczania długości geograficznej na morzu. Był to chronometr morski skonstruowany przez stolarza Johna Harrisona. Obie metody stały się szeroko stosowane w XIX wieku.
I tutaj taka mała ciekawostka, jeśli ktoś miał do czynienia z zegarkiem mechanicznym z certyfikatem COSC, to oznacza, że zegarek przeszedł poprawnie wszystkie badania przeprowadzone przez niezależne laboratorium szwajcarskie. Badanie trwa 15 dni, gdzie przy około 24% wilgotności względnej powietrza po każdych 24 godzinach mierzy się chód chronometru oraz nakręca i nastawia mechanizm. Przy pozytywnym wyniku mechanizm zegarka otrzymuje certyfikat oficjalnego chronometru potwierdzającego jego dokładność i działanie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Dla zainteresowanych zapraszam do sekcji komentarzy pod filmem. Do następnego.